Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z G4Skins i dzisiaj zrobimy sobie własną skrzynkę. Postanowiłem, że nazwiemy ją, jak widać, Dziura Szczura, jak <laughs> niezwykle kreatywna nazwa. I pomyślałem, że zrobimy sobie tutaj jakąś fajną skrzyneczkę dla Was oczywiście. Musi być prowizja 3%, pamiętajcie, z kodem szczura macie plus 5% do wpłaty, a ja mam z tego też swój bonusik od G4Skins. Przypominam też, że jest giveaway, macie czas do chyba 18 września na zwycięstwo M-ki szkło ołowiowe. Sorry, 2000 subów i wtedy jest szansa, sorry, <laughs> jeszcze raz. 2000 subów do 18 września i wtedy robię wam giveaway. Tak, dokładnie to chciałem powiedzieć. Teraz, co byśmy mogli tu zrobić? Chwileczkę. Czy tu się angielskie nazwy wpisuję, czy polskie nazwy? Bo nie, tu się wpisuje chyba polskie nazwy. Chciałem szczura laboratoryjnego. Nie, nie ma go, okej. No dobrze, w takim razie nie ma tutaj tego skina. Chyba że on się inaczej nazywał. Może być też tak, że on się nazywał inaczej. No nic. Jakiego ja bym chciał sobie tutaj dodać skina? Myślę, że byłyby to fajne skiny, których ja nie mam, a które bym chciał mieć. Myślę, że to jest fajny pomysł. Więc damy sobie kałaszka Legion Anubisa. Damy sobie tego kałaszka i Minimal Wear. Ten kałaszek jest bardzo ładny, więc sobie go dodamy. Okręt Manowar AWP. Tak, czyli tu są jednak angielskie nazwy. Bez StatTraka myślę, że Minimal Wear może być. USP Orion. To jest bardzo fajne. O, jakie to drogie, to kiedyś 60 zł kosztowało. Kurde. USP Orion, myślę, że to też jest fajny pomysł. Co jeszcze będzie ładnie wyglądać w nowym CS-ie? Na pewno będzie to Phoenix. AWP Phoenix? Kurde, no. Cena od maksimum. Wildfire, ok. Wildfire. No myślę, że Field Tested, czy no Field Tested, Factory New, myślę, że mogą być te dwa. Przedmiotów jest do 20, więc przydałoby się dać też coś tańszego. Ja pierdzielę, jakie te skiny są drogie teraz. Kiedyś to nie było takie drogie. Nóż, jakiś ładny nóż trzeba by było dać. Na pewno będzie trzeba dać jakiś ładny, bardzo ładny nóż. Tylko pytanie, jaki nóż jest ładny? Tiger Tooth. Myślę, że Tiger Tooth jest bez wątpienia przepięknym nożem, ale jakiś z tych tańszych.
Żeby tu już nie przeginać z ceną tej skrzynki. Powiedzmy, że Bowie Knife Tiger Tooth to jest zdecydowanie albo Falchion, Bowie. Bowie Factory New jest tańszy, no to Factory New dajmy. Ciekawe, że jest Factory New tańszy. A co jeszcze? Był taki kałach kiedyś, tylko nie pamiętam, jak on się nazywał. AK? Hydroponika? Nie. Dobra, no to patrzymy na akacze. Wulkan też jest cudownym akaczem. To było moje marzenie kiedyś, jak zaczynałem grać w CS-a. Ale nie, Wulkan to nie był. Tego skina może nie być na tej stronie i podejrzewam, że dokładnie tak jest. Z uwagi na to, że jest to niezwykle rzadki skin. O, niezwykle mało popularny, wręcz powiedziałbym, że zapomniany. Cesarzowa, niech będzie cesarzowa, dajmy cesarzową. I co tu jeszcze dodać? Upadek Ikara jest cholernie drogim skinem, więc nie, jest 8. To do 10, myślę, że do 10 możemy sobie zaokrąglić tutaj. To zostały nam jeszcze, uwaga, uwaga, dwa skiny. Ja mam 350 zł, to żebym ja nie przekroczył tej kwoty, bo ta skrzynka, jak widać, to ona będzie jednak cholernie chyba droga. No to nie, to możemy te Minimal Wear, to Legion Anubisa możemy wywalić. Wildfire'a, tego droższego też możemy wywalić. To zostały nam 4 sloty na skrzyneczki, sorry, na rzeczy. I jak nie mamy takiej możliwości, upadek Ikara bym dał jeszcze, ale nie. Jest hydroponik, czyli jednak miałem rację. To jest skała hydroponika. Hydroponik, field tested. Dokładnie tak. A on dużo nie pobrał. O kurwa. Nieważne. On kiedyś kosztował za moich czasów 500 zł. Co jeszcze będzie fajne w miarę niskiej cenie? Bo tutaj przegiąłem z tymi cenami troszeczkę, więc przydałoby się coś dla wyrównania. Na pewno nie chcę robić tak, że skiny będą po wszystkie, nie wiem, wszystkie po 200, 300 i nagle jakiś skin za 20 groszy. Tutaj to nie ma takiej możliwości. A jakiś fajny skin jeszcze w jakiejś w miarę fajnej cenie. Dual Beretty, Cobra, czy ja wiem? Chyba nie. Duelist jest fajny. Duelist może być. Co tutaj jeszcze można by było dodać? Ja Wulkana dodałem, czy nie dodałem Wulkana? Nie dodałem Wulkana, więc może być Well-Worn Wulkan. Okej. I ile nam slotów zostało? Trzeba tego pilnować. Jeszcze dwa sloty nam zostały. Okej, czyli jeśli już był Wulkan, no to teraz powinien być jakiś znowu tańszy skin. Jakiś tańszy skin, tak do stówy. Coś do stówy. Elektryczny rój.
Field tested. 150. Powiedzmy, że może być. No i coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze. A Asimov? Asimov nie, Asimov chyba nie będzie wyglądał jakoś niesamowicie na Source dwójce. Coś takiego bardzo ładnego. Co by tu było ładne? No, kurde. Nie wiem. Co by tu mogło być jakieś fajne w miarę? Cena dajmy od 40 do 100. Hyperbestia jest fajny, ale nie. Królewski wiem, Dragon King. Dragon King będzie fajny. M4 Dragon King to było moje marzenie kiedyś, jak jeszcze nie grałem w CS-a, jak zaczynałem właściwie. Ale grałem S-ką, więc nigdy jej nie kupiłem. I jak to jest dziura szczura, to przydałoby się zrobić jakiegoś dziwnego skina, wziąć tutaj jeszcze jednego takiego, który by pasował na słowo. Co by tu wziąć? Coś takiego z dziurą. <laughs> Pomyślmy sobie, co by tu mogło pasować. Na pewno takie przeglądanie raczej nic tu nie da. Różowy DD-pad to chyba nie jest to. Wiem. Bullet Queen Glock. Niech będzie Minimal Wear. Bo dlaczego Bullet Queen? Dlatego, że Queen też ma hole. Nieważne. Ustawmy sobie szansę. Chwileczkę, jeszcze dziura szczura, więc żeby było coś fajnego tutaj. Co by tu można było dać? Dragon Kinga sobie ustawmy jako tło. Mogę mieć dwa skiny? Nie, mogę mieć tylko jednego skina. Ok. No to sobie zróbmy tak. Szansę procentową na wszystko dajmy sobie na razie 11, no to będzie po 9%. Myślę, że to będzie w miarę sprawiedliwe, żeby co? Żeby każdy skin miał tą samą szansę procentową. To będzie na pewno fajne. Zobaczymy tylko, jak będzie z tą ceną. Tutaj my 11 na to. Tu na to też dajmy. A, dobra, już się nie da. Okej. To poprawka, tutaj będzie 10. Ok, i jaka cena? Jaka jest cena tej skrzynki? Gdzie jest cena? Oblicz cenę skrzynki. Nazwa skrzynki musi mieć przynajmniej 3 znaki oraz zaczynać się od litery lub liczby. Dziura szczura ma być. Dlaczego to tak? Oblicz cenę skrzynki. 400 cebulionów polskich. To jest zdecydowanie za dużo. To zmniejszymy na 5%.
To zmniejszmy też na 5%. Dodajmy na 15%. Dodajmy na 11%. Teraz 300 zł. Jeszcze za dużo trochę. Dajmy 6, 6. Już nie będę dawał więcej. To można dać. Ile ja tam miałem? Nie wiem. 14 dajmy. Jeszcze 1% możemy dać tutaj. Ok, czyli coś tańszego, czyli ten Glock na 11. Obliczmy cenę skrzynki. To jest dalej 300 zł. Kurde. To jest droga skrzynka. Niech będzie na 4 nawet. Tak wiem, że inwalid procenty. Też niech będzie na 4, to niech będzie na 11. Obliczmy cenę skrzynki. 286 zł. 286 zł. Czy ta skrzynka jest warta 286 zł? Myślę, że może być warta 286 zł. Więc jak ktoś ma 286 zł, to możecie sobie otwierać tą skrzynkę. Najpierw zacznijmy od testowego otwarcia, bo jestem biedny. Bullet Queen, ok. Czyli gówno. <laughs> Innymi słowy. I teraz otwórzmy ją za pieniążki. Cesarzowa. Ok. Czyli moja skrzynka chyba nie jest zbyt dobra. <laughs> O nie. Dobrze, to niech będzie coś takiego. Żeby to siadło, to otworzę jeszcze je. Kurwa no. No i dupa. Czy jest jeszcze ta moja ulubiona skrzynka z... Jak to się zwie? Ileś tam procent Emerald Dragon. Chwileczkę. Tylko jedna strata. Równa szansa. Bronie. Polecane. All in. All in. To było chyba w all in. Pytanie, gdzie to może być? Nie widzę tutaj nigdzie czegoś takiego. A Eryk mówił, że ta skrzynka gdzieś jest. No chyba nie. Dobra, 10% knives. Wejdźmy sobie na... Serio? Brakło mi? I to ile to kosztowało to 10% knives? To chyba mi się coś pomyliło. Nie spojrzałem szczerze na cenę za bardzo. Widziałem, że tam jest szóstka z przodu, to myślałem, że mi starczy. Gdzie jest 10% knives? Wyżej czy niżej? Zgubiłem. 80 zł, dobra, to mi się coś pomyliło. To 10% gloves. Zobaczmy, czy będziemy mieli te 10% szansy. Kurwa, no nie. I wszystko przewaliłem. O. Mam jeszcze 19 zł. No ale to już się nie uda tego odzyskać, coś czuję. No i co ja tak naprawdę tutaj mogę dostać z tego, co? Franklin. Franklin jest gówno warty.
No super. No to na upgrader idziemy. Lecimy z tym. A to chyba mi zostało w ogóle. Po czymś tam, nie wiem, weźmy na 5% od razu. Cena od 90. A dobra, nie, to faktycznie to są ceny, które mnie interesują. No i dupa. No i w ten oto sposób przerżnąłem wszystkie pieniądze, jak zawsze. Więc jaki jest morał z tego? Otwierajcie skrzynki, które są na G4Skins, nie otwierajcie mojej skrzynki. O nie, co ja zrobiłem? Nie chciałem pomocy. Nieważne. Chcę pomocy. W czym możemy pomóc? Chcę zrobić dobrą skrzynkę na G4Skins. O, chyba nie da się. No to morał z tego taki, otwierajcie skrzynki oficjalne. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. No i cześć.